Jest to partia pomiędzy Piotrkiem a Olesią. Piotrek grał czarnymi, Olesia grała białymi. I jak mówiłem, była to partia, którą omawiał Wu Tian, chiński zawodowiec. To jest zła wymiana dla białych. Um, od góry. Cięcia się nie boimy, bo ten ruch na dobrą sprawę przeżywa. Tam istnieje ko, ale to ko jest niegrywalne. Czarny na nim może stracić strasznie dużo i w większości sytuacji lepiej jest zagrać zwykłe josy niż rozpoczynać takie karkołomne ko. Co więcej, po tym cięciu aktywuje się cięcie w C osiem, więc też lepiej, lepiej tego nie robić. Pusty trójkąt, czarny się wzmocnił. A gdyby biały zagrał z tej strony, to w przyszłości atakowałby czarnego o tutaj. Teraz biały pchał i może pomysł był niezły. Skoro już wzmocniliśmy tu czarnego, to należało go wzmocnić jeszcze bardziej, popchać, popchać i spróbować zamknąć czarnych. Gdyby czarne nie odpowiedziały, no to z kolei dostajemy coś w zamian. Zadajemy czarnemu pytanie, jak myślisz, co jest większe, to czy to? No i niech czarny się głowi i odpowiada. Hmm. Biały od razu spróbował zamknąć, ale czarny uderzył w słaby punkt kształtu białych. No i to nie jest dobre dla białych, teraz ci są samotni i słabi. No i nadal ci są samotni i słabi. Biały coś zyskał, owszem, ale raczej się nie opłacało. Lepiej było dać czarnemu coś tam z lewej strony, a tutaj grać lepszy ruch, lepszy kształt niż ten. Czyli właśnie tu. Tylko najpierw trzeba się przygotować do takiego ataku. Następnie mm, biały uciekał, uciekał. Tu jest chyba nie tak mały ruch. Chyba. Ale tamten też jest olbrzymi. Właśnie czarny tu zagrał. To są złe wymiany dla białego, bo wzmacniają czarnego. Należało wyskoczyć. Wówczas grupa czarnych jest nadal nie tak bezpieczna.
Biały aktywnie gra. Mm, ciekawe. Na pewno bym rozważał ten ruch. Nie wiem, jak tam się ma moja grupa. Ten ruch jest trochę ryzykowny. Dlaczego ten ruch jest ryzykowny? Bo tamta grupa nadal jest trochę słaba. Może lepiej było grać od tej grupy. Może lepiej było grać tutaj. Albo może trochę dalej, żeby czarny nie mógł za bardzo zrobić ataku dzielącego. W tym momencie na miejscu czarnych rozważałbym taki ruch i atak dziel dzielący. Po R dziesięć, no, no, myślę, że jest taka opcja. Ale może biały da radę i w takim razie nie powinien się tym przejmować, bo dostanie wtedy ban. W każdym razie w grze czarny podszedł od drugiej strony. No i teraz co jest ważne? Ważne jest to, żeby separować te grupy, żeby one nadal dwie były słabe. To jest coś, co się nie udało czarnym w partii. W partii biały się wzmocnił. Może i w gotę, ale kontynuacja jest strasznie duża. Znaczy strasznie duża. Jest spora kontynuacja na Josę. To jest sente białych. Więc właśnie mamy taką pozycję, a jak liczymy punkty, powinniśmy sobie wyobrazić, że to wygląda tak, bo to jest sente białych. Mm. No a ten kamień się zrobił znacznie lżejszy, poza tym biały może go uratować, ale nie musi wcale. E, także błąd był prawdopodobnie o tu. I lepiej było zagrać o tak. Byle biały pozostawał rozdzielony i cierpiał i umierał. Biały spycha czarnego, słusznie. Mm, mm. Ciekawe sprawy. Czarny teraz tam zagrał. No nie wiem. Kontynuacja białego była bardzo duża. Później cała grupa czarnego była tak troszkę słabowita. Po tym jak biały zagrał na C dziesięć, więc może należało grzecznie odpowiedzieć. Biały tu, no to przecież nasza grupa w centrum nie jest aż taka słaba, ucieknie sobie, no a biały co zrobił? Biały zagrał jakieś damę, więc może się tego nie powinniśmy obawiać. A tak to biały, no dużo tu zabrał. Sentę jeszcze się okazuje. Ech. D dziewięć? A, białych, no tak, tak, tak. D dziewięć było dobrym ruchem. Biały na górze. Ambitnie. Nie wiem, czy ja bym nie grał bardziej kuso. Tak to czarny może spróbować wskoczyć. To jest to, co czarny robi bardzo ładnie.
A, biały tak wyszedł. Hmm, no słusznie biały zrobił. Mm, I teraz czarny przeciął, ale było to cięcie karkołomne. Zabić białego się nie udało. A tu? Co by było? Tutaj może. Dlaczego nie tu? Jeśli mamy na celu cięcie, to może ten ruch jest lepszy. A, może... O nie, tutaj zaraz chodzi, nie chodzi. Nie całkiem chodzi dla białych łączek. Mm-hmm. Opcja numer dwa, zacząć od tego ruchu. Kontynuacja ładna i w jedną, i w drugą stronę, a właśnie uniemożliwiamy białemu to, co białe zrobiły w grze. Z drugiej strony umożliwiamy białemu coś takiego, ale tego się chyba nie boimy. Mhm, więc tutaj może biały słusznie, że wziął sobie ten teren, no a to cięcie raczej, raczej nie jest groźne. Biały bardzo ładnie zesqueezował czarnego i wychodzi. No i da radę biały. Biały się wydostał, zbił czarny, co zyskał? No, biały obronił teren, czarny może jakieś punkciki, natomiast siła białego w centrum jest dość potężna. Tutaj też szansa na punkty, tam może groźba cięcia. Tutaj biały niesłusznie pograł, stracił niepotrzebnie oddechy. Lepiej było zagrać o tak, jeśli to jest sente, a może nawet jeśli to nie jest sente i później, nie wiem, kontynuować jakoś w ten sposób. Mm, biały zamiast tego próbował jakąś kombinację zakombinować. No i nie udało się to zbytnio. Tutaj wprawdzie na przyszłość jest jakieś Aji, ale to Aji jest chyba też trudne do wykorzystania. A, że biały może coś takiego zagrać. Albo hmm, zależy tam od oddechów. Może kiedyś białe będą mogły też zagrać tak o. Ale zależy, zależy. Wydłużać w ogóle w M siedemnaście. To chyba nie działa na tę chwilę. Na tę chwilę nie działa, ale jeśli biały zdążyłby zagrać tu. Przepraszam. A, biały może złapać tyle ka- kamieni, tylko że jest to złapanie w gotę i jednocześnie coś poświęcamy, więc chyba się nie opłaca. Na tę chwilę. Ach, no to biały stracił Aji. Szkoda. Oj, no to biały potracił. Oj, oj, oj.
W przyszłości tak, tylko że kwestia jest taka, że jak biały gra tu, żeby złapać te kamienie, to czarny gra tam. Biały zdobywa punktów czternaście, czarny zdobywa punktów też niemało. Natomiast kwestia, jest kwestia siły tej grupy. No to fajnie, to znaczy ta grupa i tak jest silna, ale no, także nie wiadomo, co jest lepsze. Czy grać tak, czy może zagrać tak, czy złapać jednak tamte kamienie. W grze biały trochę potracił. No i biały nigdy nie zdążył zagrać swojego R sześć niestety. A szkoda. Ostatecznie czarny wygrał dość sporo. O, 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 o. Kiedy czarny gra tu pipa, to wtedy biały mógłby łapać tamte kamienie, gdyby wcześniej nie zagrał tych wymian. No ale te wymiany trudno ich było nie zagrać, bo jak nie teraz, to kiedy? Bo jeżeli byśmy teraz kontynuowali jakimś ruchem Josę, to czarny możliwe, że od razu gra tu bardzo duże. Hmm, w każdym razie szkoda, że biały nie zdążył zagrać tego. Bardzo duże. Sente. Bezpieczeństwo, punkty. No dobrze. Czy są jakieś pytania do tej partii? To był ważny moment. A może to też był ważny moment. Może czarny mógł wyskoczyć? A może nie mógł? Mm, nie no. Tu biały trochę zyskał. Tutaj mi się wydaje, że należało się wydłużać. Tu biały stracił, na początku biały stracił. No i chyba tyle. Normalna partia. No to był najciekawszy strategicznie moment, że lepiej chyba dzielić. Albo przynajmniej teraz dzielić. Dobra, no to tyle o tej partii i tyle na dzisiejszy wykład, a A I Sensejowe review gier będę wrzucał na Facebooka chyba. Um, prawa strona, tak? Okej, no dobra.